Dzień dobry, a dzisiaj kolejny odcinek z serii Kultura na drodze i dzisiaj rozważymy sobie temat, czy można sobie się od tak podłączyć do grupy jakiegoś jadącego peletonu. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, ja nie wiem, po co sobie robić takie problemy. Po prostu warto wtedy zapytać się po prostu, czy możemy się podłączyć. I zazwyczaj, jeśli grupa jest otwarta, to oni nie będą mieli z tym problemu i chętnie was puszczą pod warunkiem, że będziecie przestrzegać zasad jazdy w grupie. Czyli oczywiście tej kultury. Oczywiście zdarzyć się może, że grupa jest zamknięta i wtedy niechętnie będą przyjmowali osoby z zewnątrz. I teraz ktoś sobie może powiedzieć, ale zaraz, przecież droga jest publiczna i sobie mogę jeździć z kim chcę w peletonie. No ale słuchajcie, powiedzmy sobie, że w takim pubie albo w restauracji te stoły, te siedziska, te krzesełka, również to jest przecież miejsce publiczne. No i teraz wyobraźcie sobie, że sobie siedzicie z jakąś paczką znajomych, z jakąś grupą i nagle ktoś obcy się do was dosiada i jeszcze zaczyna się opowiadać swoje historie i śmiać z waszych żartów. No tak troszkę niezręczna sytuacja, prawda? Ja, słuchajcie, tak raz się podłączyłem bez pytania, bo i tak chciałem tylko kawałek, żeby na tą prostą tam mnie na... To jest chyba Przyszłości czy Zwycięzców, tam na pętli Aleksandrów, no nieważne, no. W każdym razie takim nie utrzymałem tempa, bo oni cisnęli ponad 50 na godzinę na tym odcinku, powbijali pucharki. I słuchajcie, teraz najciekawsze na Strawie, potem spojrzałem sobie, średnia prędkość całego ich przejazdu, tej grupy, wyniosła tam chyba 40-41 na godzinę na dystansie 90 km. Średnia moc 240 watów. No to 240 watów przez 2,5 godziny, no to ładny wynik. Solidnie wytrenowani zawodnicy tam jechali. Tak właśnie jedną osobę tam rozpoznałem, z Gruppetto była. No ale dobra, no nie utrzymałem jej. Bo słuchajcie, nie oszukujmy się, ale jak się czujecie, jak ktoś wam po prostu bez pytania od tak, idziecie sobie sami, nagle się pod koło podłącza. A może wtedy włącza wam się w mózgu ten bodziec tej rywalizacji i jednak chcielibyście zerwać go z tego koła i specjalnie wtedy przyspieszacie. Nie, nikt się tutaj, kurczę, nie będzie do mnie podłączał. Możecie napisać w komentarzu. Tutaj, słuchajcie, mam taki nowy, bardzo fajnie wyglądający uchwyt do Varii, wydrukowany na drukarce 3D, ponieważ szukałem jakiegoś solidnego, stabilnego mocowania właśnie i przy okazji też nie za drogiego. Tutaj nie było co prawda tego, co odkręciłem od innego uchwytu, który okazał się niewypałem. Ten wydaje się być trochę solidniejszy. Zobaczymy, mam nadzieję, że średnica, bo ona jest dosyć wąska, będzie pasowało do mojej sztycy. Ale tak, w każdym razie przez ostatnie dni jeździłem z bardzo fajną lampką AN Augon setka. Ona kosztuje 70 zł, ale bardzo fajnie świeci. Natomiast słuchajcie, brakowało mi funkcji tego radaru, więc mam nadzieję, że ten uchwyt okaże się porządniejszy. W każdym razie, dobra, to byłoby tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już niedługo, ponieważ bardzo bym chciał nagrać recenzję dwóch bardzo fajnych rzeczy. Do widzenia.